Czy ten sosek jest wspaniały. Nie będę sobie żałował, nie, nie. Ale wiecie, pewnie się Jola tutaj do mnie przyklei do tego talerza, więc nałożę tak od serca. Więc do przygotowania tego przepisu potrzebujemy, tu mam kilo 300 pieczarek, tych takich brązowych, umytych, malutko 600 gramów schabu, ale to wystarczy, bo to będzie taki mocny sos pieczarkowy. Dwie cebule, sól, pieprz mielony, pieprz ziołowy, pieprz czarny mielony oczywiście, pieprz ziołowy, papryka słodka wędzona i papryka słodka asta. Do tego jeszcze będzie potrzebny kawałek sera feta, ale o tym za chwilę. No zacznijmy robić już ten przepis, bo bardzo prosty, fajny. Na początek schab. Schab sobie pokroimy. Takie, o, cieńsze plasterki, zobaczcie. To ma taki dobry centymetr. Tego jest 600 gramów, ale zobaczcie ile porcji. Także będzie pysznie.
Jeśli będzie?
Będzie pysznie. Ok. Więc rozkładamy na desce. My sobie i weźmiemy sobie tłuczek. Ok. I tak tą boczną stroną po prostu to mięso
Tata?
troszeczkę poubijamy. Druga strona to samo. I widzicie, właśnie chodzi mi nie żeby to rozbić na kotleta cienkiego jakiegoś, tylko po prostu robimy z tego sobie takie fajne kawałeczki mięsa. I to wszystko. Teraz prosta rzecz, potrzebujemy na początek sól, troszkę papryki wędzonej, pieprz ziołowy. Już mi się kończy, będę musiał zajść do mojego sklepu i sobie zakupić taki pieprz ziołowy normalnie. Ok. Poprzyduszamy tylko te przyprawy. Na drugą stronę, z drugiej strony robimy dokładnie to samo.
Papryka wędzona. Tak sobie warto poprzykładać te mięsa, żeby na dół nie poleciały na deskę. Zresztą to później z tej deski można i tak wytrzeć mięsem, więc... Papryka. Pieprzu tutaj nie dodaję normalnego na razie. Pieprz ziołowy. Przyprawy przyduszamy i odkładamy do lodówki na chwilę, bo nam to teraz nie jest potrzebne, a w lodówce mięso się nie zepsuje, więc niech sobie tutaj to ładnie w lodówce spoczywa. Zajmiemy się od razu na początek pieczarkami i pieczarki plasterki.
Tata, czemu tak mocno stukasz?
No tak, stukam o deskę. I tak całość tych pieczarek musimy poszatkować, pokroić. Zobaczcie, pieczarki pokrojone, jest tego cała micha. Ale nic, jeszcze do tego dwie cebule. Cebulę, kosteczkę sobie pokroimy, tym razem nie w piórka. I taka kostka. Odkładamy i zaraz pokroimy następną. Dobra, tym was nie będę znudzał. Widzimy się już na kuchence i zaczynamy wszystko smażyć. Ja wam tam zaraz wszystko pokażę. Także widzimy się już na kuchence gazowej. Posłuchajcie, nie wiem, czy włączyłem nagrywanie, ale tylko te bitki, które tutaj mam, obtoczyłem w mące. Mące z mojego sklepu, mąka 500 i smażę na smalcu bardzo krótko, po parę minut z każdej strony, żeby tylko lekko chwyciły kolor. O, widzicie? Dosłownie to jest parę minutek. Pach, pach, pach. Tu jest ten kawałeczek taki, który myśleliście pewnie, że wyrzucę, ale nie, ja go zostawiłem. O, to zobaczcie, w zbliżeniu jak to wygląda. Smażymy dosłownie parę minut z każdej strony. Zobaczcie, tutaj mamy naczynie do zapiekania. Dzisiaj sobie kupiłem, pochwalę się, takie fajne, ceramiczne. I pod to naczynie robię w sumie ten przepis. Już tutaj te bitki ściągam. Zobaczcie, one z drugiej strony też są fajne. Układam do naczynia. Ok. I tutaj od razu biorę znowu mąkę, biorę te bitki. Cyk, cyk. Smażę na smalcu oczywiście, to wiecie.
Tu następny kawałek. I tak wszystkie trzeba wysmażyć, ile byście tego nie mieli, tak trzeba to smażyć. Ok, dobra, smażymy, widzimy się za chwileczkę. Słuchajcie, teraz nadszedł ten moment, kiedy już wszystko mam podsmażone z obu stron. Normalnie parę minut to trwało. Wrzucam tutaj cebulę. Smażę cebulę. Cebula się podsmażyła, teraz partiami dodajemy pieczarki. Jak tylko puszczą wodę, bo to tak na dwa razy trzeba na taką patelnię, patelnia nie za wielka, to tak na dwa razy. Pieczarek tu musi być dużo, bardzo dużo. Dobra, tyle jeszcze zostało, także na dwa razy smażymy pieczarki. Pieczarki w tym momencie możemy posolić. One puszczą szybciej wodę, szybciej zmiękną i lądują tutaj. No i zobaczcie, grzyby smażymy i one już zmniejszają swoją objętość, więc możemy dokładać tych grzybów. Dokładamy, dokładamy. No, wejdzie może cała miska od razu. O, prawie. Dobra, nie ma co, bo będziemy rozrzucać. Dobra, nadal smażymy. To wszystko wejdzie ze spokojem. Grzyby, grzyby zmniejszają swoją objętość. Potwierdzone naukowo. <laughs> Sama woda. Więc smażymy sobie tutaj dalej. Znowu grzyby straciły swoją objętość. Wrzucam resztę z miski, widzicie? I tak się gotuje. Gotujemy, znaczy gotujemy, smażymy dalej. One muszą odparować, one muszą zmniejszyć swoją objętość. Ale to nie koniec przepisu, czekajcie, jedziemy dalej z tym wszystkim. Widzicie, pieczarki ładnie nam już tutaj się zmiękły. One już pływają we własnym sosie, ja tego nie odparowuję do końca. One są już ok. Dobra, ale to jest czas, żeby to wszystko odpowiednio przyprawić. Ja tutaj mam lubczyk, który robiliśmy sobie w tym roku. Używam go bardzo często. Dodaję tutaj, o tak z półtorej łyżeczki. Jak nie macie tego, może być suszone, ale to nigdy nie jest to samo, co taki lubczyk świeży. Pieprz ziołowy. No, jedna łyżeczka i ja już mam tutaj resztkę, no widzicie, co zrobić. Dobra, to nie ma problemu, mamy na sklepie więcej. Papryka słodka, tym razem niewędzona. Jedna łyżeczka. Pieprz czarny mielony, no trzeba otworzyć nową paczkę. To się wszystko kończy, bo ja z tego cały czas korzystam, także widzicie sami. I tego pieprzu tutaj tak połowę łyżeczki, ok? Nie za dużo. Już nie dodaję soli, no bo kotlety były solone. Tu już też sól weszła do pieczarek, więc nie, nie, nie. Za dużo nie może być. Przyprawy tutaj mieszam. Jak mówiłem, przepis bardzo, bardzo, bardzo prosty. Dalej to smażę oczywiście wszystko, także nie odparowywujcie tego płynu za bardzo, żebyście mieli w czym to smażyć. Do tego dodaję jeszcze łyżkę koncentratu pomidorowego, 30% najlepiej.
A, dobra. Wystukane jest. Podsmażam. Znaczy podsmażam, mieszam ten koncentrat, on się trochę tu podsmaży. Bardzo tak fajnie. O, widzicie, no już też ten płyn, tego płynu jest coraz mniej. No i spójrzcie, jak to teraz wygląda już. Widzicie? Tutaj już jest pełno, pełno super smaku. Podlewam to bulionem. Trochę tego bulionu zostawiam. Mieszam. Tak, żeby wszystkie smaki się tu rozprowadziły. Oho, dobra. Tutaj mam moje naczynie do zapiekania, gaz tylko wyłączę, przesunę, żebyście to dobrze widzieli. Tu mam moje naczynie i wszystko trafia tutaj. Piękny zapach, piękny aromat. Wszystko, wszystko. Teraz, dlaczego zostawiłem troszeczkę bulionu? Bo gdyby patelnia miała tu jeszcze jakiś smak na dole, który by taki był, wiecie, przypieczony, to ja bym ją po prostu dolałbym tutaj do gorącej patelni ten bulion i to by wszystko zeszło. Ale zeszło więc wszystko, więc dolewam oczywiście ten bulion tutaj z powrotem do naszego naczynia do zapiekania. Pieczareczki pięknie tutaj wszędzie. Pyk, pyk, pyk. Rozciągam to wszystko tutaj. Tak. No i dokładam tutaj po kawałku tej fety. Takim większym kawałku. To jest feta oryginalna, jak widzicie. Fajnie się to łamie. Nada tutaj odpowiedniej głębokości smaku słonego. Dlatego wszystko nie jest tak mocno tutaj słone. O, a ten kawałek jest dla mnie, żebym sobie go zjadł. Uwielbiam. I w ten sposób wstawiam do piekarnika 180 stopni, termoobieg i dół, bez przykrycia. Jakąś, no, małą godzinkę, 45 minut do godziny, bo to mięso, ono było cieniutkie, ono już jest, ale teraz to musi troszeczkę odparować i zrobi się świetny sosik, więc wrzucam do piekarnika. No i zobaczcie, tak to danie się prezentuje. Oczywiście fetę sobie w międzyczasie wmieszałem w ten sos, żeby po prostu ona tutaj nadała takiego fajnego, jeszcze głębokiego smaku. I teraz sobie nałożymy, zobaczcie, jak to wygląda. No i zobaczymy, jak to smakuje. Dobra, ja już sobie przygotowałem talerz z puree z taką jesienną suróweczką.
Czyli ten sosek jest wspaniały. Nie będę sobie żałował, nie, nie. Ale wiecie, pewnie się Jola tutaj do mnie przyklei do tego talerza, więc nałożę tak od serca.
Jakby inaczej, Damianku, jakby inaczej.
Ja wiem.
Ja tylko czekam.
<laughs> Ja wiem.
<laughs>
Dobra, resztę odstawiam. Spójrzcie, taki to piękny talerz można sobie przygotować. Bardzo, bardzo fajny przepis, myślę, że to jest. Już próbowałem zresztą samego sosu, jest pyszny. No i dobra, no to próba. On jest <laughs> tak mocno pieczarkowy. Pycha. Pyszna rzecz. Schabik. O ja. O, mięciutki, soczysty. <laughs> Pycha. Pycha. Naprawdę to jest pyszne jedzenie. Pyszne. Nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. Pycha. Pycha. Nie mam pytań. Słuchajcie, przepis gorąco polecam. Zróbcie tak jak ja, z tymi przyprawami, które wam pokazałem. Nie muszą być ode mnie oczywiście, możecie swoje własne przyprawy, ale z taką właśnie mieszaniną tych wszystkich przypraw to jest tak bardzo dobre, że ja po prostu jestem zachwycony. Poezja. Poezja. Mocno pieczarkowe. Ktoś mi powiedział, ale tych grzybów tam nawalił. Kurczę, to właśnie jest to. To jest to. Myślę, że równie pyszne by było z grzybami leśnymi. No, to robi robotę. To robi robotę, ja wam powiem. Słuchajcie, przepis gorąco polecam. Naprawdę wyszło to wyśmienicie z tą fetą. Kosmos. Zapraszam na mój film, na moje filmy, zapraszam na mój kanał oczywiście. Zapraszam do mojego sklepu Damian Kuchnia od Kuchni. No i widzimy się przy następnym przepisie. A ja tutaj zawołam zaraz rodzinkę. No i będziemy jedli. Wszyscy już razem. Do zobaczenia.